Hejka, z tej strony Skadi. Zapraszam Was dzisiaj na kolejną część serii ADLERWEG, a dokładniej o dwóch takich, co wybrały się na długodystansowy szlak górski znajdujący się w austriackim Tyrolu. Nasz pobyt w Austrii zbliżał się ku końcowi. Za sobą miałyśmy już dwa tygodnie wędrówki i trzynaście etapów szlaku. Z miejscowości Hall in Tirol, w której miałyśmy założoną bazę wypadową, po raz ostatni spakowałyśmy się na wyjście w góry. Mając wiedzę w postaci prognoz pogody oraz to, ile jeszcze zostało dni do dyspozycji, wiedziałyśmy już, że przygodę ze szlakiem ADLERWEG zakończymy w zachodniej części gór Karwendel. Znalazłyśmy jadący rano i bezpośredni pociąg z Hall in Tirol do Hochzirl, skąd rozpoczyna się etap czternasty. W zamyśle miałyśmy dzisiaj także podciągnąć etap piętnasty, którego przebieg umożliwiał w pewnym miejscu jego dogodne opuszczenie. Większą część dobytku zostawiłyśmy w namiocie, pakując się jak na typową jednodniową wycieczkę. Zameldowałyśmy się na stacji kolejowej w Hochzirl. Etap czternasty rozpoczyna się na dzień dobry ostrym podejściem. Szutrowa droga wijąca się w lesie miała momentami spore nachylenie, które drastycznie spowalniało tempo zdobywania przewyższenia. Dopiero po dwóch godzinach ujrzałyśmy pierwsze wysokogórskie alpejskie łąki. Na hali Solalm dostrzegłyśmy zbudowane na brzegu skały schronisko Solsteinhaus, które stanowi metę etapu czternastego. Po kolejnej godzinie spędzonej na szlaku dotarłyśmy do schroniska Solsteinhaus. Wybiło właśnie południe, gdy na tarasie schroniska przytuliłyśmy szklanicę Holundera i porcyjkę sztrucli. Zbierałyśmy siły na kolejny piętnasty etap.
Etap piętnasty rozpoczyna się już na konkretnej wysokości, około tysiącu ośmiuset metrach nad poziomem morza, więc już od samego startu obfituje w ciągle zmieniające się otoczenie. Generalnie cały zamysł trasy ma na celu przedostanie się do kolejnego pasma górskiego Wetterstein. Etap poprowadzono dzikimi dolinami, gdzie najważniejszym jego punktem jest przejście przez przełęcz Eppzieler na około dwa tysiące sto metrach nad poziomem morza. Ze schroniska Solsteinhaus prowadzi na nią kamienisto-piarżysty szlak wśród ciekawie wyglądających formacji skalnych. Gdy rozpoczęłyśmy podejście na przełęcz, mocno byłyśmy zaskoczone stanem ścieżki. Podłoże obsuwało się pod naszym ciężarem, a kijki, które bardzo by nas wspomogły, zostały na kempingu, gdyż pełniły rolę stelaża naszego namiotu. Gdy walczyłyśmy z każdym krokiem, by nie zsunąć się razem z piargiem na dno doliny, zauważyłyśmy gościa, który w dość wolnym tempie schodził z przełęczy. W trakcie mijania się poznałyśmy przyczynę jego spokojnego przemieszczania się. Facet miał ze sobą metalowe grabki i skrupulatnie oczyszczał nimi ścieżkę z nasypanych kamyków i nadmiaru piachu. Przełęcz Eppzieler jest dość wąska, dogodne warunki sprawiły, że ostał się jeszcze na niej całkiem spory płat śniegu. Otworzył się nam widok na dolinę Eppzieler.
Zejście z przełęczy było równie czujne jak podejście. Po kilku telemarkach na piargach znalazłyśmy się w dolinie. Potok Giesenbach, wzdłuż którego równolegle prowadzi droga szutrowa, wyprowadził nas na obrzeża miejscowości o tej samej nazwie. Ukazał się przed nami przejazd kolejowy, który właśnie wybrzmiewał charakterystycznym sygnałem. Poderwałyśmy się do biegu, by złapać pociąg jadący do Hall in Tirol. Tradycyjnie jeszcze pokażę Wam kilka migawek uchwyconych w zachodniej części gór Karwendel.
W Hall in Tirol spędziłyśmy jeszcze dwa dni, leżakując w namiocie i czekając na datę wylotu naszego samolotu do Berlina. Poza tym aura nad Tyrolem w końcu miała się zmienić, więc podjęcie się próby przejścia kolejnych etapów uznałyśmy za bezsensowne. Zapowiadano kilka dni ulewnych deszczy. Czas zabijałyśmy puszczonym w telefonie audiobookiem. Rozrywkę zapewnił nam Remigiusz Mróz i jego książka Listy z zagrobu.
Słowo przesądzające sprawę. W wersie tym Żeromski pisał o heliotropie. Bingo, dodała Burzyńska, mamy to. Świetnie. Teraz powiedz mi tylko, co konkretnie. Uśmiech na jej twarzy kazał sądzić, że zrozumiała z tego więcej niż on. Pasus.
Koniec owsiania.
To koniec wyjazdu.
Koniec wyjazdu, koniec owsiania. Ostatni dzień owsiania. To także koniec mydła, szamponu oraz innych rzeczy. <laughs>
A tak wyglądał nasz alternatywny etap szlaku ADLERWEG, którego trasa przebiegała pomiędzy kempingiem a sklepem. Mamy nadzieję, że po obejrzeniu wszystkich części czujecie się namówieni, by podjąć się wyzwania przejścia szlaku ADLERWEG. My wróciłyśmy z Tyrolu uskrzydlone. To nie jest nasze ostatnie słowo, gdyż kolejne etapy wciąż pozostają do odkrycia. Kliknijcie subskrypcję, by być na bieżąco. Na pewno na kanale pojawią się kolejne części serii ADLERWEG. Uściski i całuski, pa!